Ta historia okaże się inspirująca. Kiedy ta dziewczynka wylała sok na sukienkę, którą jej mama kupiła, nie spodziewała się, jak bardzo to ją zrani. Jej mama zawsze marzyła, że jej córka wybierze się na baleriny, ale dziewczynka nigdy nie chciała być ani astronautką, ani bohaterką. Wbrew temu, co mogło się wydawać, dziewczynka nie mówiła nic, ale jej zachowanie wskazywało, że nienawidzi swojej mamy. Kiedy jednak mama zobaczyła tablicę, którą jej córka stworzyła ze swoimi przyjaciółmi, zrozumiała, kim wszyscy chcą zostać w przyszłości. Była zszokowana, gdy zobaczyła rysunek córki przedstawiający właśnie tę sukienkę balerinę, którą kupiła dla niej. Zrozumiała, że jej córka pragnęła być taka jak ona. Mama postanowiła naprawić sukienkę, aby córka mogła założyć ją na imprezę. Ta historia uczy nas, jak ważne jest zrozumienie i wspieranie marzeń naszych bliskich. Jeśli kochasz swoją mamę i doceniasz jej poświęcenie, zasubskrybuj nasz kanał, aby otrzymywać więcej inspirujących historii. Nie zapomnij też zostawić kciuka w górę pod tym filmem.